Witam was bardzo serdecznie. Dziś wam pokażę, jak nakręcić, sorry, jak zrobić serwer do Minecrafta niededykowany, taki, że będziecie mogli włączać go, kiedy chcecie, nie? Dobra. Wchodzimy na tą stronę, znaczy wpisujecie w przeglądarce, ja dam wam linka, znaczy klikacie. Kurde, tam ktoś do mnie pisze. Dobra, pokażę wam, jak to zrobić, jak ściągniecie to. Gdzie ja to miałem? Tutaj miałem. Dobra. Bierzemy któreś z tych, nie wiem, które wam będzie działało. Bo mi na przykład to działa. Dobra, jak to się wam robi, możecie poszukać swoje IP. Moje IP. <laughs> Tam się bawią chłopcy. Pada deszcz chyba? Muszę wyjrzeć. To leje prawie że. O, dobra, się skończyło. Wpisujemy stop albo zamykamy, kto jak woli. Dobra, to można usunąć to. Zależy, jak chcecie, bo możecie zostawić tą nazwę, ale można zmienić, nie? Tutaj wchodzimy, edit i tutaj wpisujemy swoją nazwę serwera. Tak. Ja zawsze taką mam. Alo, nether, nie. Level, tutaj nic nie zmieniamy. Server IP. Ten wasz wpisujemy, level seed. Nic nie wpisujemy, max build, nic. Tutaj nie trzeba, tu jak chcecie, tutaj też. Tutaj jak chcecie, żeby tylko premium, to zostawiacie. Chyba dobrze mówię. Tutaj niech zostanie. Game mode, nie, max player, spawn monster. Jak chcecie, generator. Dobra, tutaj wpisujecie, co chcecie, żeby widzieli na serwerze przed wejściem. Mi się trochę już myli, bo już któryś raz to robię. Dobra. Tutaj wszystko. Teraz może wchodzimy w pluginy. Cool. Ten. Pluginy dajemy, jakie chcemy.
Tutaj ja mam to, albo z tego wezmę. Nie, tutaj nic nie zostawiłem, to stąd. Nie, tutaj też nie mam. No to to. Tutaj dobrze mam chyba skonfigurowane. Kopiuj. Wklej. Tak. Jak będziecie chcieli linka do pluginów, to piszcie w komentarzach albo coś. Dobra. Tutaj mam te pluginy, co ja miałem na poprzednim serwerze. One są dobre. Są dobre. <laughs> Muszę patrzeć, co tam pisze, bo... Nie, chyba wszystko zrobiłem z tym. Dobra. Tutaj nam się robi z tą nazwą. Tutaj musimy znowu czekać. Jak będziecie grali, to okno ma być zawsze otwarte, nie? Nie zamykamy go później. Jak będziecie chcieli wyłączyć serwer dopiero. A jak ma zostać włączony, to zostawiacie to. Widzicie? Się robi wszystko. Dobra. Teraz wchodzimy w Minecrafta. Powiększam. Dodajemy tutaj swój serwer. Znaczy tutaj dodać serwer, o tak. Tu wpisujemy IP, ja już mam. Mówię, tam zapraszamy, tutaj login. O, burza idzie. Chyba tak miałem. Nie, o nie, powiem się. O. Oho, ho. Beka, panowie. Co jest? Jakieś lagi tutaj były przed wejściem. No i tutaj mamy font. Admina nie mam. Tam mam źle ten zrobiony, to bym musiał później pozmieniać. To jak chcę, to piszcie, ale ja tam naprawię te pliki, bo gdzieś się mam schowane. Te dobre, nie? Tutaj nawet nie mam jeszcze napisany gracz, nie? Powinienem. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie. Do zobaczenia.